Witam zdrowo i finansowo, hydraulik finansowy, kolejne wydanie naszego spotkania. No i oczywiście dzisiejsze pytanie brzmi, jak komputer finansowy ułatwia życie? A tu czołówka naszego programu, również telewizyjnego. Jak komputer finansowy ułatwia życie? No, o tym, że ja o komputerach finansowych bardzo często mówię, to wszyscy wiemy. To jest również treścią hydraulika finansowego, o którym też wspomniałem już w programie telewizyjnym, o tym mówię, w książce o tym też piszę. To jest ta informacja i ta wiedza, która jest dla każdego potrzebna, ale z jakiego powodu zawsze z takim zdziwieniem na ten temat opowiadam? Otóż wpadł mi w ręce właśnie ostatnio raport rzecznika finansowego dotyczący edukacji finansowej w Polsce. I jedno zdanie mnie szczególnie zaciekawiło, takie, które wyczytałem kiedyś zresztą również w pewnym projekcie dotyczącym przedsiębiorczości w Polsce. Otóż jakich kompetencji uczą się dzieci między innymi w trakcie tych zajęć dotyczących wiedzy finansowej, bo trzeba przyznać uczciwie, że trochę na ten temat się dzieje więcej. Niewiele jeszcze mamy wiedzy finansowej, takiej dotyczącej finansów osobistych i sztuki zarządzania finansami osobistymi w szkołach i na uczelniach, no ale powoli coś tam się dzieje. No i teraz najpiękniejsze zdanie było takie. To było to coś, co mnie szczególnie ucieszyło i rozbawiło. Uczeń jest w stanie napisać skargę do rzecznika finansowego. No piękna umiejętność. Uczeń jest w stanie w sprawie zarządzania finansami osobistymi. Tylko chciałbym się ja dowiedzieć, co on w tej skardze ma napisać, jak on nie ma bladego pojęcia, jak używać różnych urządzeń finansowych, żeby cokolwiek podliczyć. Ma napisać, mnie się wydaje, że mnie się nie podoba, no bo na żadnych faktach finansowych oprzeć się nie może, ponieważ nie ma pojęcia, jak je policzyć. Zresztą podejrzewam, że pan rzecznik finansowy też bladego pojęcia nie ma, jak się używa komputera finansowego, bo gdyby wiedział, to by takie rzeczy zawarł również w programie, albo przynajmniej zwrócił na to uwagę. No ale przypomina mi się też taki czas, kiedy w Polsce zajęcia z przedsiębiorczości, jakieś, no powiedzmy dwadzieścia lat temu, były wprowadzane. No i też jeden z profesorów napisał coś takiego w programie, w podstawie programowej, że to nie jest tak, że jak kogoś wyrzucą z pracy, to on ma tylko płakać. On ma być przedsiębiorczy. On ma na przykład umieć napisać skargę do związków zawodowych albo złożyć skargę do sądu, czyli napisać pozew sądowy. No, Umiejętność pisania pozwu sądowego to jest też rzeczywiście ciekawa rzecz, ale miałem wrażenie, że ta umiejętność dotyczyła raczej nie tyle przedsiębiorczości człowieka, tylko umiejętności posługiwania się słowem pisanym w kontakcie z instytucjami, kiedy się broni własnych praw. I jedno i drugie jest potrzebne. Na pewno trzeba wiedzieć, gdzie i w jakich instytucjach trzeba, co należy zrobić pisemnie, ale cóż to ma wspólnego z przedsiębiorczością? I wtedy odkryłem, że przedsiębiorczość tak naprawdę ma dwa znaczenia, przy czym w zależności od tego, w jakie znaczenie kto wierzy, to znaczenie przesyła innym. Otóż z punktu widzenia etatowej osoby, która całe życie siedzi na etacie i nigdy w życiu niczego sama z siebie nie zrobiła, no to przedsiębiorcze podejście do życia polega na tym, że jak go z tego etatu wyrzucą, no to on nie będzie się martwił, tylko, co zresztą też opisuję w hydrauliku finansowym, bo takie różne rzeczy zawsze, zawsze tam opisuję, nie będzie się martwił, tylko weźmie i napisze skargę albo podanie. Takie rzeczy można zrobić. Ale w moim rozumieniu przedsiębiorczość to jest umiejętność i sztuka tworzenia biznesu, czyli robienia czegoś, organizowania zasobów, środków, ludzi, umiejętności w przestrzeni, pieniędzy do tego, żeby wytwarzać coś, co można spieniężać, bo odpowiada się na jakieś zapotrzebowania innych ludzi. Nie, nie to jest istotne. No i teraz z jakiego powodu w nauce o finansach osobistych nie ma kalkulatora? No bo nikt nie wie, że takie urządzenie istnieje. I teraz, proszę Państwa, my żyjemy w nienormalnym kraju i pokażę Wam fragmenty normalności, fragmenty normalności. To jest na przykład podręcznik do matematyki finansowej. Podręcznik do matematyki finansowej, która pokazuje nam różne wzory, takie miłe, sympatyczne i fajne, i za każdym razem przekłada na sposób liczenia przy pomocy kalkulatora finansowego. Można to sobie łatwo zauważyć i zobaczyć. To jest normalne, to jest normalny świat, to jest normalne podejście do finansów i to jest zwykła algebra i zwykłe zagadnienia związane z finansami osobistymi. No tak wyglądają, tak wyglądają zagadnienia związane z finansami osobistymi. Tu są pokazane wzory, jak się takie rzeczy liczy. Oczywiście te wzory są skomplikowane i wymagają odpowiednich kompetencji. No konia z rzędem temu, kto jest w stanie dzielić na przykład sobie przez ułamek taki, gdzie mamy podniesioną do potęgi jakiejś liczby i to podniesione do potęgi jakiejś to czasami jest odpowiednio duże, bo potęga okresu mówi nam o tym, ile czasu trwa jakiś produkt finansowy, więc jeżeli coś trwa na przykład trzydzieści lat albo dwadzieścia lat, to musimy podnosić do potęgi dwieście czterdziestej albo do potęgi trzysta sześćdziesiątej. No takich rzeczy się nie robi na ogół na co dzień, więc nie każdy wie. Tutaj mam książkę taką bardziej skomplikowaną, dotyczącą finansowych kalkulacji, bardziej taki podręcznik dla bankierów, powiedzmy może coś takiego. I też wszędzie Rob Steiner za każdym razem, nie wiem, czy to będzie widoczne, pisze, jak się oblicza takie rzeczy przy pomocy kalkulatorów finansowych, czyli jak dzięki kalkulatorom finansowym takie zagadnienia liczyć łatwiej, szybciej, przyjemniej, prościej. Podaję nawet całą klawiaturę, jak to należy zrobić, żeby tego typu rzeczy się porobiły. Jak widzimy, są tam informacje, że to liczy kalkulator finansowy. To jest normalny świat, to jest normalny świat. Polska to taka dziwna kraj, który jest nienormalnym światem, bo o istnieniu kalkulatorów finansowych na wydziałach ekonomii, finansów i zarządzania finansami, ewentualnie tego typu uczelniach, wie niewiele osób. Ja osobiście znam tylko dwóch profesorów, którzy takie zajęcia prowadzą. To jest profesor Waliszewski na Ekonomicznym Uniwersytecie w Poznaniu i to jest pani profesor Barbara Świecka, która robi takie rzeczy, przepraszam, Beata, która robi takie rzeczy na Uniwersytecie Szczecińskim. Beata Świecka w Szczecinie i profesor Waliszewski w Poznaniu. A poza tym, jak kraj długi, daleki i szeroki, nikt nie wie, że to jest urządzenie, które pomaga. A ono pomaga bardzo, ponieważ jeżeli się na nie popatrzy, ja zresztą w hydrauliku o tym piszę, jak się nim liczy, to pomaga nam przeliczać finanse, ponieważ organizuje naszą wiedzę w bardzo prosty sposób. Otóż tak jak kiedyś były modne różnego rodzaju checklisty, tak kalkulator finansowy jest taką elektroniczną checklistą, bo uporządkowuje nam świat myślenia o finansach w prosty sposób. Otóż pokazuje nam wyraźnie, że mówiąc o finansach musimy myśleć o czasie, o okresie, o ilości trwania różnych działań, musimy myśleć o oprocentowaniu, czyli o stopie procentowej i musimy myśleć o przepływach finansowych, które mogą być jednorazowe lub wielokrotne i mogą być na początku działania albo na końcu działania, w zależności od tego, co potrzebujemy obliczyć. I ta wiedza to jest najlepsza multimedialna encyklopedia, bo pokazuje nam, jak takie rzeczy przelicza się raz, dwa. I teraz popatrzmy sobie na taki prosty przykład. Tu mamy, powiedzmy, zagadnienie następujące. Na dole jest taki wzór na P M T. P M T to jest regularna płatność, czyli taka regularna płatność to jest na przykład rata kredytowa. To tu mamy ten fajny wzorek, przyjrzyjmy mu się jeszcze raz, jak on pięknie wygląda. P V dzielone przez jeden minus jeden przez I równa się R do potęgi N, jeszcze przez R. R to jest oprocentowanie, czyli tak się to liczy i można to sobie właśnie policzyć w ten sposób, albo można zrobić coś następującego i to wygląda tak. Kredyt płatny co miesiąc, czyli dwanaście razy w roku, przez lat trzydzieści, a więc potęga okresu to I podniesione do N to będzie trzysta sześćdziesiąt, wartość kredytu trzysta tysięcy, czyli taki klasyczny, ten, który najczęściej jest w Polsce hipoteczny brany. Niech on będzie sobie oprocentowany na dziesięć procent, żeby nam się prościej i łatwiej liczyło. Ma być spłacony do końca i tyle czasu zajmuje mi wyliczenie raty tego kredytu. Jeszcze raz sprawdzimy, czy jest wszystko w porządku, coś tu jest nie do końca wpisane. trzysta sześćdziesiąt mamy, oprocentowanie mamy, czy nie mamy? Oprocentowanie ma być dziesięć procent, kredyt ma być spłacony do końca i mamy wartość kredytu trzysta tysięcy, a nie sto złotych, trzysta tysięcy, wartość kredytu, o teraz będzie trzysta tysięcy i jak sobie taki kredyt wpiszemy, to mamy dwa tysiące sześćset dziesięć złotych raty. No i teraz oczywiście po co to tak robić? Tu na dole jest taki wzór i tu trzeba wpisać P M T równa się P V, czyli trzysta tysięcy dzielone przez jeden minus jeden i pod spodem jeden równa się R, czyli dziesięć procent do potęgi trzystu sześćdziesięciu, dzielone jeszcze przez dziesięć procent, czyli zero przecinek jeden. No jak to tak sobie zrobimy, to już powinno nam się łatwo wszystko policzyć. Pytanie, czy to ma sens? Nie, proszę Państwa, to nie jest normalny świat, to nie jest normalny kraj, ta nauka jest po prostu postawiona na głowie. Tu jest normalny świat, to są normalne sposoby liczenia finansów przy pomocy komputerów finansowych, przy pomocy kalkulatorów finansowych. Łatwe, proste i przyjemne. Jeśli ktoś nie wie, jak się tym posługiwać, bo nigdy nie miał okazji się nauczyć i nie będzie prawdopodobnie miał okazji się nauczyć, odsyłam do hydraulika finansowego, a więc tego, czemu poświęcona jest cała seria. Mówi o tym, jak lepiej zarządzać finansami osobistymi i tu każda, każda informacja jest od razu przeliczona przy pomocy komputera finansowego. Niestety mój czas inspiracji się skończył, puszczam czołówkę naszego programu. W piątek będzie znowu kolejny odcinek w telewizji T V T Rybnik, czyli czterdziesty siódmy kanał telewizji kablowej. Pozdrawiam.